W tym odcinku jedno słowo, które pomoże Wam podnieść się z porażki szybciej niż kiedykolwiek. Zacznijmy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie o piątej rano rzucamy przed Was nową treść, która sprawi, że jeśli ją skonsumujecie, to Wasze zmieni się życie.
A nasze perliste głosy i gibkie ciała spróbują jakoś przetrwać tę machanko i pokazać, że to działa. Skumaniec.
Energia na początku odcinka jest ważna, by sprawić, że osoby, które jadą w samolocie lub lecą pociągiem, mogą szybciej dotrzeć do celu, pełni energii i wiary.
Aby osoby, które o piątej trzydzieści, nie o piątej, aby osoby, które o piątej otworzyły lewe oko, jednak uznały, że to nie sen, tak, to my, to my, to YouTube prawdziwy, to my.
Dobrze, koniec wstępików.
Zapodaj Tipersa.
Pampersa? Szykuj pampersa, będzie mocne. Proszę, Piotrze. Jest taka, jest taka książka Mindset, wspomniana już podczas tej serii.
Zaskocz mnie. O.
Zapytawszy ludzi, która z tych wskazówek w tej książce jest dla was najważniejsza, powiedzieli zgodnie wszyscy. I to jedno słowo, które dzisiaj wybrzmi.
Dyscyplina.
Nie. No, próbuj.
Konsekwencja. A to była jakby dyscyplina.
Nie. Nie, nie.
Miłość.
Nie.
No to już nie wiem, nie mam pomysłów. Poza dyscypliną mimo...
Jeszcze. Jeszcze.
O.
I teraz w jakim kontekście to słowo jeszcze możemy użyć, żeby, żeby rzeczywiście działać skutecznie i podnosić się z porażki?
Czuję się zafrasowany, zafrapowany, zaciekawiony.
Jeśli na przykład uczysz się do egzaminu, nie zdasz, to masz dwie opcje. Zastosować tak zwany fixed mindset, czyli mindset sztywny, powiedzieć sobie, ja się nie nadaję do matmy. Ja nie zdam tej matury. A możesz powiedzieć, zakładając growth mindset, czyli rozwojowy mindset, nie jestem dobry z matmy jeszcze,
O.
ale kiedyś będę, bo wiem, że mogę się zmienić, rozwinąć. Jeśli masz jakieś wystąpienie publiczne zrobić, poprowadzić jakiś wywiad, no i potkniesz się, wychodząc na ten wywiad, wylejesz na rozmówcę kawę, to możesz powiedzieć, nie jestem dobry w wychodzeniu po schodkach na scenę.
Tak. Tak. Tak.
Jeszcze.
Ale to jest doskonałe.
I teraz dzieci w Ameryce mają właśnie takie coś, not yet. Mówią, jeszcze nie, jeszcze nie teraz. Jestem gotowy na to coś, ale będę.
Ale mega, stary.
Jeszcze nie. A jeżeli mówimy, nie jestem dobry, kropka, to to już cię fiksuje, że to jest twój stan i nie podniesiesz się z tej porażki.
Ale mega. Tak.
Jak chcemy wyjść z tej porażki mniejszej i większej, to możemy sobie powiedzieć jeszcze. I będę próbował tak długo, aż nie usunę tego słowa jeszcze i powiem, jestem dobry w matmie.
Ale mega, stary.
I teraz ile mamy sytuacji w życiu, gdzie sobie myślimy, a to nie dla mnie, a to nie dla mnie jeszcze, ale wkrótce będzie. Więc jeżeli macie takie marzenia, które są sztucznie właśnie blokowane przez was, przez wasze przekonania, że coś nie jest dla was, zawsze dodawajcie sobie słowo jeszcze.
Tak.
Stary, to jest, to jest tak, od, dla mnie przynajmniej dwa mam wnioski. Pierwsze, nie wpadłbym na to, a z dzieciaczkami moimi jak rozmawiam i no często nasze dzieci mówią, nie, że ja w tym nie jestem dobry, albo tego nie lubię, nie kumam.
Może jakaś...
Jeszcze nie jest stabilnie, nie? Jeszcze nie jest stabilnie, ale będzie, no nie?
Ale, ale będzie kiedyś. Mhm.
Że nawet w rozmowie z nimi, nie?
Tak, tak.
A drugą refleksję mam taką, że zacząłeś takim spokojnym głosem teraz mówić w tym odcinku i ja się prze...
Nie wiem, zaczęło się strasznie wysokiego tonu.
ja się przestraszyłem, bo myślę sobie tak, jeszcze nie krzyknął, ale za chwilę jak pójdzie w swoją ekspresję, to myślałem tylko tak, oddychaj głęboko. No. Nie, ale myśl, myśl, a, a kto to, kto to, kto to, kto to, to?
Nie, no no, tak, tak, tak. Polecam książkę Carol Dweck napisała yy, i nazywa się Mindset lub w polskim tłumaczeniu.
Karol, Karol i to jest kobieta?
Yy, tak, ale...
Ej, Karol. A, aha, Karol.
<laughs> Tak, a w polskim tłumaczeniu Nowa psychologia sukcesu.
Karol. Mhm.
Streszczenie na BookTube Pro.
Myślałem, że powiesz, że Karol napisała w polskim tłumaczeniu po prostu Dorota.
<laughs> To, to, to ty jesteś od takich śmiesznych żartów.
Nie. Nie, gościu. No doskonale.
Dobrze.
Jeszcze nie jestem dobry w matmę.
A najlepsze dopiero przed nami.
Dopiero.
Chciałeś to powiedzieć?
Nie, ale kurczę, nie ma lepszego zakończenia. Możemy się żegnać?
Dajcie znać, w czym nie jesteście dobrzy jeszcze, co oznacza, że chcecie nad tym pracować i bądźcie pewni, że będziecie dobry.
Jeszcze.
Ży.
Ż, re, ż, Karol po polsku, Karolina.
Kropka. Do, Dorota.
Stary, nie spodziewałem się, że pociśniesz taką kurde tipersa.
O! Ale nie, ja chyba myślę, że...
Wydaje się prosta rzecz. Z przyjemnością na nie się zgadzam, bo czekaj, muszę, żeby dźwięk był, ale z przyjemnością zgadzam się na nie, gdyż jesteś dla mnie inspiracją, inspiracją, łaskawcą i żywicielem.
Raz, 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 raz. Łaskawy. <laughs> Okej, ja no, <laughs> przestań.
Kto wie, ten wie.
Mikrofon masz włączony.
Wiem, dlatego wysłałem jej serce za pożywienie.
Jest. Okej, dobrze.
Tak, to oczywiście wycinamy i teraz pójdziemy jak konie po betonie.
W tym...